Siemano, y, z tej strony y, Szeryff, a dziś sobie zagramy w Minecraft. Tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, że sobie mm, sobie zbudujemy haciendę, to dzisiaj ją zbudujemy. Jakby tam było dość, znaczy teraz, co nie było, dość długa przerwa na tym kanale, z powodu tego nie mogłem wysyłać filmów, bo internet mi ścinał. Tak świetny internet mam, że, że naprawdę polecam Play. Nie, że jestem jakimś haterem, tylko po prostu teraz e, tak ścina mi. To się ścina. Y, nie mogę nawet wysłać filmu. <laughs> Ale ogółem jest git. I to chyba jest najważniejsze. Nie wiem, kiedy ten film wyjdzie, tak samo tamten, co miał wejść. Ale mam nadzieję, że szybko. Jak, jakoś się to ogarnie. Bo nie chcę mieć jakby takich większych przerw jak y, te rok, dwa lata temu. Bo po prostu nie chcę tak bardziej zawalać tego. Dobra. Y, teraz będziemy się wybierać w pewne miejsce, czyli na sam, na ten sam, na to samo, co przed chwilą byliśmy tam.
Dobra. <clears throat> Dobra, dobra, dawaj to. I idziemy tak. Na szybko. Po co ja crafting wziąłem, jak mam crafting? Nie wiem. Będę miał drugi. Mm, na wejście. <laughs> To szybko tu dam. Szybko zrobimy jeszcze. Pyk. Dobra. O, czekaj, jeszcze to zrobimy tak. Dobra. Jestem jakiś upośledzony. Z tego co widać. Weźmiemy to, to schowamy, to schowamy, to, to. Dobra. Albo to na zewnątrz. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra. Ja tak myślałem, żeby gdzieś tutaj zrobić. Tutaj zrobić taką y, przejście, co nie? Tak tu zwalić i żeby mieć takie przejście. Myślę, że to byłby dobry pomysł. Teraz tak sobie myśląc, to chyba git. Według mnie, więc tam nie wiem, jak wy to tam oceniacie. Ale według mnie jest <clears throat> w miarę git z takim pomysłem. A jeszcze bym sobie nie przypomniał. <laughs> Zostaw lajka, suba. Aha. Widzisz, jestem jednak zapominalski. Yy. No. Na razie zrobimy sobie dom. A jak zrobimy dom, to myślę, że wtedy pójdziemy do tego, do jaskini. Dobra. No to ja tak myślę, że zobaczymy się, jak ja po prostu wezmę to, z, rozwalę to wszystko, co nie? I te drzewa i zrobię jakby takie dojście. Myślę, że to będzie dobry plan, jak wam wtedy pokażę, bo to dość długo zajmie. Dobra widzowie, jestem z powrotem. Jak widać, kurde. No, siekierę nawet musiałem zrobić. Tutaj takie mniej więcej, co nie? Ale jeszcze tu poza odcinkiem pewnie zrobię takie, co nie? Takie jakby na skos. A w dzisiejszym odcinku skupimy się bardziej właśnie na chacie niż na pieprzeniu jakichś głupot. Ym, nie wiem, jak mi to wyjdzie. Jak wcześniej mówiłem, nie lubię budować. Lecz niekiedy ładnie buduję, lecz niekiedy gorzej buduję.
To są takie właśnie moje minusy względem budowania. Ale myślę, że jakoś to wyjdzie z powodu tego, że dość długo nawet budowałem nieraz. Ale dobra. <clears throat> Ja zawsze buduję jak na start, tak buduję na trzy bloki. Co nie, żeby tym czwartym blokiem, bo tak na cztery bardziej, żeby tak czwartym blokiem nie, za, nie zahaczać o banie. I tak zazwyczaj robiłem, powiedzmy, że symetrycznie, lecz u mnie symetria bardzo trudno wygląda. Raz, dwa, raz, dwa, trzy i tutaj będzie. Raz, dwa, trzy. Takiego kurde klocka robimy. <laughs> Trzy, tu dwa, raz, dwa, trzy, dobra, jest git. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pierdzielę teraz głupoty zapewne, nie wiem ile policzyłem. Ale jak mówię, zazwyczaj ja robię jakieś klocki, z czego tego klocka wyjdzie dobre gówno. No, ale mam wrażenia. W sensie wrażenia, na pewno wyjdzie dobrze. Pyk, pyk, pyk. Z Bedwarsów mi coś zostało. <laughs> Oczywiście, że tak. Dobra. Robimy teraz dziurę w podłodze, żeby, żeby wejść w podłogę. Tak, do, dokładnie. Moja, mój polski the best. Czemu ja zrobiłem w ogóle takie dziwne? Nie wiem. Lecz się domyślam. Dobra. Lecimy. <clears throat> Dobra. Y. Ajajajajajajajajaj, ojej, to będzie nasza jaskinia. Ja, ja wam powiem. To będzie nasza jaskinia tam. Na sto procent. Tam będzie nasza jedyna jaskinia. <clears throat> Prawilna jaskinia, do której będziemy chodzić, zbierać surowce, kraść ludzi. Czemu ja to chciałem przerwać? Nie wiem. Dobra.
Ale myślę, że jakoś to będzie. Teraz to trzy. Pyk. Bum, cyk, cyk. Tutaj nie wiem, może coś będzie, co nie, ale nie wiem. Pyk. Tutaj będzie wielkie szkło. Symetria u mnie to, mówiłem, bardzo dobra rzecz. Niekiedy wcale. Pyk, pyk. Dobra. Ajajajaj. Dobra. Ym, dalsza część budowania. Dobra. Jak mówiłem, dalsza część budowania. Teraz, yy, że mam władzę w łopacie. Nie policzyłem ile w ogóle. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Pierdolę. Przepraszam. Yy, na razie dziewięć. Czyli będzie może z dwadzieścia. Powiedziałbym, że więcej. Weźmy dwadzieścia sześć. A weźmy trzydzieści od razu. Co ja się będę pieprzył. Yy. Pyk, pyk. Ładuj się. Dobra. Teraz tak myślę, żeby wziąć to, co przed chwilą wywaliłem. O, dobra. I zacząć budować dach. Tylko właśnie. Czy ten dach ma być okrągły, czy może... Ha, dobra, nieważne. Czy ten dach ma być okrągły, czy może w ten sposób? Myślę, że w ten sposób będzie lepiej wyglądał, co nie? Dobra, będzie git. Dobra, pyk, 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 pyk. Tylko będzie katorga z jednej strony. Jak będzie budowa tam u góry naprawdę. To będzie przesrane. Pyk, pyk, dobra. Ała. Dobra.
Ech, dobra, lecimy. Jakby to będzie taki domek jednopiętrowy, jak na razie, tak, takie zamysły mam. No ale zawsze można zmienić zdanie i można jakby poszerzyć ten dom o drugie piętro, rozwalając go. Tak, dobrze słyszycie, rozwalając go. Będę, będę Kung Fu Pandą. Nie, że coś do niego mam lub coś, bo giga film to jest, giga bajka bardziej. To chyba bajka jest. Możecie mnie poprawić w komentarzu, komentarzach. Ale według mnie to jest baj, ba, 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 bajka niż film. Chyba. Y, teraz y, zaraz tym schodkiem rzucę. Y, I tu właśnie jest taka katalga. No by się ktoś pytał. Y, pyk, pyk i pyk, dobra. Tum, tu, tum, tu, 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 tum, daj to. No nie, no jestem głupi. Ja cieka-, czekaj. Ja muszę to sprawdzić. Dobra. Ja sam w ogóle lifehacki robię. Ja w ogóle odwalam jakieś maniany. I w ogóle na tym świecie już nie powinno być, co nie? Bo ja, nie, jakbyście wiedzieli, co ja w ogóle robię. Ile razy prawie śmierci unikam. <laughs> Ale nieważne, czemu ja gadam takie rzeczy na YouTube. Zaraz przyjdzie YouTube, powie mi, haha, jakieś kurwa treści dramatyczne. Zostaje skazany na śmierć i w sensie no. Jakby niekiedy się mnie nie słuchacie, bo ja teraz pieprzę jakieś głupoty niezwiązane w ogóle z tym, co powinno być, bo jestem w połowie śpiący. Więc jakby mnie też nie słuchacie niekiedy. Czemu ja to w ogóle te schodki biorę jakieś kurde, więcej schodków biorę niż mniej. Mhm. Dawaj to. Ciekawe, czy tam doskoczę. Oczywiście, że nie doskoczę. Czemu bym miał skakać? No, jeszcze się wywala. Brawo, brawo. No nie, to z drugiej strony. Kurde. Dobra, teraz to zniszczymy legalnie. Bo po co to by miało stać nielegalnie?
Jak na razie żadnych zmian nie będę wprowadzał, co nie, bo nie trzeba. I to jest właśnie takie jakby... To jest takie ładne, ładne. Jeszcze tutaj weźmiemy, tak walniemy to. Tak myślę i będzie jeszcze lepiej. Na razie weźmiemy to trzydzieści. To pyk, pyk. Jakby nie wiem dlaczego. Jakby chyba te yy, płaskie, co nie? No chodzi mi o yy, zrobienie tych normalniejszych takich, no tych z sześciu. Tak, sześciu. Powstają szesnaście. Czekaj, bo mam inny plan na to. Weźmy na przykład tak, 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 czyli tutaj zrobimy sobie takie rzeczy, takie buty. Tak, dobra, jest git. W tym odcinku kurna się jeszcze wprowadzimy to, nie? Nie będziemy czekać. Dobra, pyk, pyk. Teraz tam trzeba będzie walnąć to. Bo raczej co innego nie walniasz. Pyk. Pyk. Jeszcze to rozwalimy. Bo to jest niepotrzebne nam jak na razie. Pyk, pyk. Dobra, czemu ja mówię pyk, pyk? Czyli raz, dwa i trzy i to jest czwarty. Dobra, git. Walniemy to jeszcze to. Tutaj u góry musi być oświetlone oczywiście, żeby nam się potworki nie respiły. Tu, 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 tu. Walniemy wszędzie to. Czekaj, muszę to jeszcze zrobić. A, dobra, git jest. Mhm, mhm. Bum szakalala, bum szakalala. A ja to tak dynamicznie bym powiedział, że robię. Tak dość dynamicznie. Oj, to trzeba będzie usunąć. Tu, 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 to, to, dobra. Jeszcze weźmiemy sobie tu torcze. Mhm. Dobra, jest git. Na pewno jest lepiej jak było. Dobra, idioto, weź to postaw normalnie. Dobra. Mamy skończony dom. Prawie że? Chyba. Właściwie skończony. Co ja się tu będę prawie że chyba wymawiał.
Moja ocena jest ładny. Tylko jakby tu coś dać, by tu wziąć i schodki na górę poprowadzić i tam pomieszczenie jakieś zrobić i tutaj właśnie w tych tych otworach jeszcze tu tak schodki dać. Zrobić właśnie yy, może szybę. Nie wiem, pokminę poza odcinkiem, ale myślę, że tak jak mówiłem, to chyba będzie git, ale nie, nie jestem pewny w stu procentach, więc wam nie powiem. Weźmy to jeszcze tak pozbierajmy. Przenieśmy się tam. Tak illegal. Pyk, pyk. Nie, nie, nie. Dziś... Zaraz się powieszę. Z tego, przepraszam. Bardzo przepraszam za oglądane... Za dzieci, które to oglądają oczywiście. Bardzo prze-, przepraszam. O, jeszcze leje. Bardzo ładnie ległem. Przestaję lać. Dobra. Weźmy jeszcze tak na szybko. Weźmy to. Tu. I zasadzmy. Zasie-, zasadźmy to. Tak. Weźmy teraz łopatę i weźmy trochę dirta. Trochę więcej dirta. Dobra. Tu weźmy to. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, i teraz tak mniej więcej tak po, po wybrzeżu, bo to więcej się tak nie będzie ten. Dobra, jest git chyba. Teraz zasadźmy to odtąd. Dobra. Jak zasadzimy, to skończę odcinek po prostu. Pierdziele, mam zasadzić, a nie rozsadzać. Trzeba będzie to zniszczyć. A na razie mi się tego nie zrobi. <laughs> Dobra. Myślę, że na dzisiaj to koniec i do następnego odcinka. Cześć!